Tutaj jest również jeden z urzędników anonimowych, jak twierdzi WAPO, twierdzi, że plan Witkowa zakłada zerową koordynację międzyagencyjną, która no, wymaga zasięgnięcia opinii odpowiednich departamentów w całym rządzie, jeśli chodzi o tego typu negocjacje. Tego tutaj nie było. Co więcej, no chyba tylko tyle, prawda? Więc czekamy teraz, co ten Driscoll tak naprawdę tam, o czym będzie opowiadał Driscoll na Ukrainie, bo to nam potwierdzi, czy ten plan jest, na ile ten plan jest prywatną inicjatywą Witkowa, na ile to jest nowe stanowisko, stare stanowisko Kremla, nowe stanowisko Białego Domu. Tak czy inaczej, żebyście Państwo wiedzieli, to jest bardzo nie, moment dla nas, dla Polski niebezpieczny. I to taki niebezpieczny, niebezpieczny, bo jeżeli by się tak okazało, oczywiście ja sobie nie wyobrażam tego, żeby Europa zgodziła się nagle na to, że, że część członków NATO to są członkowie drugiej kategorii, czyli po prostu stanowią łatwy łup dla Rosji i są podani Rosji na tacy jeszcze przewiązani tą, jak się nazywa, kokardką. O, kokardką. Jeszcze tą georgijewską najlepiej, ale może być w dowolnych innych kolorach, tak?